Historia świętego Brasa przenosi nas do trzeciego wieku, do czasów, gdy wiara chrześcijańska doświadczała okropnych prześladowań w Imperium Rzymskim. Urodzony w Armenii, wychowywał się w pogańskim otoczeniu, lecz wcześnie został poruszony światłem Ewangelii. Jego oddanie i miłosierdzie szybko wyróżniły go wśród wiernych. Obdarzony wielką mądrością i gorliwością w wierze, Bras został wybrany na biskupa Sebaste, miasta, które dzisiaj leży na terenie Turcji. Jako pasterz owczarki Chrystusa prowadził chrześcijan z roztropnością i miłością, umacniając ich w wierze i ucząc drogi cnoty. Jego stanowcze i nieustraszone kazanie szybko przyciągnęło uwagę władz rzymskich, które postrzegały chrześcijaństwo jako zagrożenie dla kultu pogańskich bogów. Bras wiedział, że jego misja nie będzie łatwa, ale całkowicie ufał łasce Bożej, by stawić czoła każdej próbie. Podczas swojej działalności episkopalnej biskup Bras wyróżniał się także darem leczenia chorób, zarówno duchowych, jak i cielesnych. Tradycja głosi, że wielu chorych zwracało się do niego w poszukiwaniu ulgi, a jego wstawiennictwo często przynosiło im uzdrowienie i pocieszenie. Jeden z najbardziej znanych cudów świętego Brasa wydarzył się, gdy zrozpaczona matka przyprowadziła swego syna, który miał zaraz udusić się przez ość ryby utkniętą w gardle. Święty odmówił się za niego modlitwą i cudem dziecko zostało uratowane, co sprawiło, że Bras stał się patronem chorób gardła. Z powodu ciągłych prześladowań chrześcijan, święty Bras został zmuszony do ucieczki i schronienia się w jaskini w górach w pobliżu Sebaste. Tam oddawał się modlitwie i pokucie, ukrywając się przed rzymskimi żołnierzami, którzy dążyli do likwidacji naśladowców Chrystusa. Pomimo izolacji wielu wiernych wciąż potajemnie go szukało, prosząc o jego przewodnictwo i błogosławieństwo. Nawet w obliczu niebezpieczeństwa Bras nigdy nie odmawiał pomocy potrzebującym, okazując swoją niezachwianą ufność w Boga. Pewnego razu rzymscy żołnierze przeszukujący okolice w poszukiwaniu chrześcijan odkryli jego kryjówkę. Znaleźli go podczas modlitwy, zachwyceni jego spokojem i oświetloną aurą, jak gdyby był w bezpośredniej komunii z niebem. Schwytany i przyprowadzony do obecności gubernatora Agricoli, świętego Bras został namawiany do wyrzeczenia się wiary chrześcijańskiej i ofiarowania składów pogańskim bogom. Stanął twardo, odpowiadając, że nigdy nie zaprzeczy Chrystusowi, gdyż On jest jego jedynym Panem i Zbawicielem. Wobec oporu świętego gubernator zarządził, aby został on okrutnie torturowany. Biczowali go prętami, mając nadzieję, że ugnie się pod presją, lecz Bras znosił wszystko z cierpliwością i modlitwą, jednocząc się z męką Chrystusa na krzyżu. Nawet w więzieniu jego fama świętości rozprzestrzeniała się, a wierni nadal go odwiedzali. Wielu przychodziło, by otrzymać jego błogosławieństwo i świadczyło o pokoju, jaki emanował z jego oblicza, będącego odbiciem całkowitego oddania Bogu. Gubernator, Zirytowany wytrwałością Brasa zarządził, aby poddano go jeszcze bardziej okrutnym torturom. Jego ciało zostało rozszarpane przez żelazne grzebienie, narzędzia używane do rozrywania ciała skazanych. Pomimo okropnych bólu świętego Bras wciąż wychwalał Boga, ofiarowując swoje cierpienie za nawrócenie grzeszników i zbawienie dusz. Jego świadectwo imponowało nawet niektórym z jego oprawców. Wśród tych, którzy byli świadkami jego odwagi, niektórzy nawrócili się na chrześcijaństwo. Bras, mimo cierpień, nie przestawał nawoływać wszystkich do utrzymywania się mocno w wierze, gdyż chwała niebios była nieskończenie większa niż jakiekolwiek cierpienie ziemskie. W ostatnim akcie okrucieństwa gubernator zarządził, aby świętego Brasa wrzucono do jeziora, by utonął. Jednak według tradycji kroczył on po wodzie jak Chrystus, wystawiając na próbę śmierć i ukazując moc wiary. Rozgniewany cudem gubernator postanowił, że zostanie on ścięty. Święty Bras, świadomy, że jego męczeństwo się zbliża, dziękował Bogu za łaskę, że mógł świadczyć swoją wiarę aż do końca i z radością oddał swoją duszę. W momencie egzekucji obecnych było wielu wiernych, płaczących nad swoim umiłowanym pasterzem. Lecz Bras zwrócił się do nich słowami nadziei, przypominając, że cierpienie ziemskie jest przemijające i że niebiosa czekają na nich. Z ostatnią modlitwą spuścił głowę i przyjął koronę męczeństwa. Jego ciało zostało zebrane przez chrześcijan, którzy pochowali go z wielką czcią, a jego grób wkrótce stał się miejscem pielgrzymek. Niedługo po jego śmierci rozprzestrzeniła się sława jego świętości na liczne regiony. Wiele cudów przypisywano jego wstawiennictwu, a oddanie do niego rozprzestrzeniło się po całym Kościele. W szóstym wieku jego szczątki zostały przeniesione do Włoch, gdzie jego kult jeszcze bardziej się umocnił. Wzniesiono kościoły ku jego czci, a jego święto zaczęto obchodzić corocznie trzeciego lutego. Tradycja błogosławienia gardła, odprawiana w tym dniu, ma swoje źródło w cudzie dziecka uzdrowionego przez jego wstawiennictwo. Do dziś wierni na całym świecie poszukują tego błogosławieństwa, by chronić się przed chorobami. Jego kult szybko rozprzestrzenił się po Europie, szczególnie w średniowieczu, kiedy wiele miast zaczęło uważać go za swojego patrona przeciwko chorobom i zarazom. Chłopi i pracownicy rolniczy darzyli świętego Braasa wielkim oddaniem, wierząc, że chroni ich przed epidemiami i klęskami żywiołowymi, wstawiając się u Boga w chwilach potrzeby. Jego imię zostało umieszczone w martyrologium rzymskim, a jego pamięć liturgiczna nadal jest obchodzona z wielkim zapałem w różnych zakątkach świata, szczególnie we Włoszech, Hiszpanii i Ameryce Łacińskiej. Świętego Braas pozostaje do dziś przykładem niezachwianej wiary i miłości do Chrystusa.
Jego historia przypomina nam, jak ważne jest zaufanie Bożej Opatrzności i trwanie mocno w obliczu przeciwności. Oddanie do świętego Brasa rosło przez wieki, a kościoły, kaplice i ołtarze zostały wzniesione ku jego czci w wielu zakątkach świata chrześcijańskiego. Jego męczeństwo i cuda były upamiętniane z wielką czcią, wzmacniając wiarę ludu. W średniowieczu, zwłaszcza między dziewiętnastym a trzynastym wiekiem, kult świętego Brasa osiągnął szczyt. Wiele europejskich miast zaczęło wzywać go jako opiekuna przeciwko chorobom gardła i innym poważnym dolegliwościom. Obrzęd błogosławienia gardła stał się ważną tradycją liturgiczną. W dniu trzeciego lutego wierni udawali się do kościołów, gdzie kapłani krzyżowali dwie świece przed szyjami wiernych i odmawiali modlitwę, prosząc o wstawiennictwo świętego Brasa. Ta tradycja przetrwała do dziś, odprawiana w różnych częściach świata. W wielu krajach katolickich błogosławieństwo gardła przyciąga liczne rzesze wiernych, którzy szukają ochrony świętego przed dolegliwościami ciała i ducha. Oprócz bycia patronem chorób gardła, święty Bras stał się także wzywany jako opiekun weterynarzy i zwierząt. Wynika to z faktu, że według relacji często uzdrawiał ranne zwierzęta, które przychodziły do jego jaskini w poszukiwaniu ulgi. Jego kult został rozpowszechniony w wielu częściach świata przez misjonarzy i zakonników, którzy głosili chrześcijaństwo. W Ameryce Łacińskiej, w szczególności, wiele wspólnot zaczęło uważać świętego Brasa za swojego patrona. W Brazylii święto świętego Brasa obchodzone jest procesjami, uroczystymi mszami i tradycyjnym błogosławieństwem gardła. W niektórych regionach wierni często ofiarowują świece jako wyraz wdzięczności za otrzymane łaski. Przez wieki wielu świętych i doktorów Kościoła polecało oddanie do świętego Brasa, uznając siłę jego wstawiennictwa. Został on włączony do listy czternastu świętych pomocników, grupy świętych szczególnie czczonych w średniowieczu, ze względu na skuteczność w chwilach potrzeby. Ludowe oddanie do świętego Brasa zainspirowało także powstanie licznych bractw i zakonów, które promowały jego święto i pomagały potrzebującym w jego imieniu, utrwalając jego przykład miłosierdzia i współczucia. Historyczne relacje wskazują, że w okresach epidemii i zaraz wiele wspólnot zwracało się ku wstawiennictwu świętego Brasa, prosząc o ochronę przed chorobami, które nękały ludność. W wielu przypadkach wierni byli świadkami cudów przypisywanych świętemu. Jego kult rozprzestrzenił się po całej Europie, ze szczególnym uwzględnieniem Włoch, Francji, Hiszpanii i Niemiec, gdzie wiele kościołów przechowywało relikwie przypisywane świętemu. Miejsca te stały się ośrodkami pielgrzymek dla oddanych wiernych. Miasto Dubrownik w Chorwacji jest jednym z miejsc, gdzie kult świętego Brasa jest szczególnie silny. Miejscowa tradycja głosi, że święty ukazał się we śnie pewnemu kapłanowi, aby ostrzec go przed nieuchronnym atakiem wroga, ratując miasto.
W geście wdzięczności mieszkańcy Dubrownika uczynili go patronem miasta, a do dziś jego święto obchodzone jest z wielką uroczystością, włączając procesje i specjalne ceremonie liturgiczne. W Hiszpanii kult świętego Braasa wiąże się z radosnymi obchodami, w tym tańcami, paradami i rozdawaniem poświęconych chlebów, które wierni uważają za posiadające właściwości lecznicze. We Francji tradycja ludowa nakazywała wiernym noszenie małych medalików lub relikwii świętego, aby chronić się przed chorobami, szczególnie tymi dotykającymi gardła. Wpływ świętego Brasa dotarł również do wschodu, gdzie niektóre wspólnoty chrześcijańskie o tradycji ormiańskiej i bizantyjskiej czczą go jako wielkiego męczennika wiary. Jego historia nadal inspiruje wiernych różnych tradycji chrześcijańskich. Sztuka sakralna często przedstawia świętego Braasa z pastorałem biskupim, mitrą i księgą Pisma Świętego, symbolami jego władzy jako biskupa oraz jego wierności Słowu Bożemu. Innym popularnym wizerunkiem świętego jest trzymający dwie skrzyżowane świece przed wiernym, przypominające o błogosławieństwie gardła. Wiele z tych obrazów można znaleźć w kościołach i muzeach sztuki religijnej. Niektóre malowidła i witraże przedstawiają go w chwili męczeństwa, z żelaznymi grzebieniami używanymi do rozdzierania jego ciała, ilustrując jego odwagę w znoszeniu tortur bez wyrzeczenia się wiary. Na przestrzeni wieków Kościół nieustannie potwierdzał autentyczność kultu świętego Brasa, utrzymując jego pamięć żywą w kalendarzu liturgicznym i promując jego oddanie jako przykład świętości i wierności Chrystusowi. W różnych częściach świata święto świętych Brasa obchodzone jest z nowennami i specjalnymi modlitwami, podczas których wierni proszą o jego wstawiennictwo, by osiągnąć łaski i ochronę przed chorobami oraz niebezpieczeństwami. Do dziś relacjonowane są liczne świadectwa łask osiągniętych przez jego wstawiennictwo, wzmacniając wiarę wiernych i zachęcając do zaufania w moc modlitwy. Świętego Bras jest przykładem, że prawdziwa siła pochodzi z wiary i całkowitego oddania Bogu. Jego życie uczy nas, że nawet w obliczu prześladowań i cierpienia łaska Boża nas podtrzymuje i prowadzi do ostatecznego zwycięstwa. Jego świadectwo przypomina nam, że miłosierdzie i miłość bliźniego są niezbędnymi elementami życia chrześcijańskiego. Nie tylko nauczał Ewangelii słowami, ale żył nią poprzez swoje czyny i opiekę nad potrzebującymi. Odwaga świętego Brasa inspiruje chrześcijan wszystkich epok do trwania w wierze, nawet w obliczu prób. Jego życie jest wzorem wierności wobec powołania Bożego i zaangażowania w misję głoszenia Ewangelii. Jako biskup był prawdziwym pasterzem, który oddał życie za swoje owce, stawiając czoła wszelkim trudnościom z miłości do Chrystusa i Kościoła. Jego przykład zachęca nas do podążania ścieżką świętości i całkowitego oddania Panu. Do dziś, słysząc jego historię, jesteśmy zachęcani, by bardziej ufać Bogu i szukać Jego ochrony w każdej chwili trudności. Święty Bras uczy nas, że z wiarą można pokonać wszystko, Jego pamięć pozostaje żywa w tradycji Kościoła, a jego imię jest wspominane z miłością i oddaniem przez tych, którzy uznają jego potężne wstawiennictwo. Jest wiernym przyjacielem cierpiących i wzorem odwagi dla tych, którzy stawiają czoła wyzwaniom. Kościół naucza, że wstawiennictwo świętych jest wielkim darem Bożym dla jego dzieci. Czcząc świętego Brasa, nie tylko go honorujemy, ale także uczymy się podążać jego śladami ku świętości. Świętych Bras jest znakiem obecności Boga w historii ludzkości, żywym świadectwem, że wiara zwycięża wszelkie przeszkody. Jego historia pozostaje jak latarnia światła dla wszystkich, którzy pragną żyć zgodnie z naukami Chrystusa. Oddanie do świętego Brasa przekracza granice i kultury, jednocząc wiernych różnych narodowości w tej samej wierze i zaufaniu do jego wstawiennictwa. On nadal jest jednym z najczęściej wzywanych świętych przeciwko chorobom, szczególnie gardła. Przez wieki różne relikwie przypisywane świętego Brasowi były czczone w różnych kościołach Europy. Relacje wskazują, że te relikwie były odpowiedzialne za wiele cudów, jeszcze bardziej umacniając jego kult. Przykładem jest katedra świętego Brasa w Dubrowniku, w Chorwacji, gdzie przechowywane są relikwie świętego. Ta katedra stała się ważnym ośrodkiem pielgrzymkowym, przyjmując wiernych z różnych stron świata. We Włoszech kult świętego Brasa jest również bardzo silny. W niektórych regionach panuje zwyczaj rozdawania poświęconych chlebów podczas jego święta, gdyż uważa się, że ich spożycie chroni przed chorobami i przynosi błogosławieństwa rodzinom. W Hiszpanii jego święto obchodzone jest z wielkimi uroczystościami, w tym procesjami i przedstawieniami ukazującymi jego życie i męczeństwo. W niektórych miastach obowiązuje zwyczaj noszenia czerwonych chustek przy szyi, symbolizujących jego ochronę przed chorobami gardła. W Brazylii, szczególnie na obszarach wiejskich, wiele wspólnot organizuje procesje i specjalne msze ku jego czci. Błogosławieństwo gardła przyciąga liczne rzesze wiernych, którzy proszą o jego wstawiennictwo, aby uzyskać zdrowie i dobre samopoczucie. W niektórych brazylijskich parafiach obowiązuje zwyczaj zapalania świec podczas jego święta oraz rozdawania małych wstążek lub medalików jako znak ochrony przed chorobami i niebezpieczeństwami. Popularność świętych Brasa odzwierciedla się również w toponimii wielu miast i wsi, które przez wieki otrzymały jego imię, szczególnie w Europie i Ameryce Łacińskiej. W wielu starych kościołach jego wizerunek można znaleźć na bocznych ołtarzach lub witrażach przedstawiających jego męczeństwo i cuda, które dokonał. Te wizualne przedstawienia pomagają utrzymać jego pamięć żywą wśród wiernych. Oprócz uroczystości liturgicznych, święty Bras jest wspominany w modlitwach i ludowych nabożeństwach, takich jak odmawianie różańca ku jego czci czy recytacja ladain, prosząc o jego wstawiennictwo. Wielu oddanych relacjonuje łaski osiągnięte dzięki jego wstawiennictwu, w tym niewytłumaczalne uzdrowienia i ocalenia od poważnych chorób. Te świadectwa wzmacniają wiarę wiernych i zachęcają do oddania świętemu. Niektóre wspólnoty chrześcijańskie na wschodzie również czczą świętych Brasa, uznając w nim przykład odwagi i wierności chrześcijańskiej wierze w czasach prześladowań. Historia świętego Brasa przypomina nam o znaczeniu wytrwałości w wierze, nawet w obliczu trudności i cierpień. Nie wahał się oddać życia za Chrystusa, stając się wzorem świętości dla wszystkich pokoleń. Jego przykład inspiruje wiernych, by ufali Bożej opatrzności i z odwagą stawiali czoła trudnościom życia, wiedząc, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. W czasach kryzysów i pandemii wstawiennictwo świętego Brasa jest często wzywane, gdyż jego życie i cuda są dowodem na to, że wiara może pokonać każdą chorobę czy udrękę. Jego historia uczy nas również wartości poświęcenia i całkowitego oddania Bogu. Świętego Bras nie szukał ziemskich bogactw ani chwały, lecz całkowicie poświęcił swoje życie służbie Kościołowi i potrzebującym. Oddanie do świętych Brasa przypomina nam również o znaczeniu modlitwy jako środka wzmacniania naszej relacji z Bogiem i osiągania łask w chwilach trudności. Przykład świętego Brasa wzywa nas do praktykowania miłosierdzia i opieki nad chorymi oraz potrzebującymi zgodnie z nauką Chrystusa, aby kochać i służyć bliźniemu. Jako biskup prowadził swoją owczarnię z mądrością i oddaniem, nigdy nie obawiając się gróźb rzymskich władz. Jego zaangażowanie w wiarę pozostało niezachwiane aż do samego końca. Niezłomność świętych Brasa w obliczu tortur jest świadectwem siły, która pochodzi od Boga. Nawet pośród cierpień pozostał wierny, pokazując, że nic nie może oddzielić prawdziwego chrześcijanina od miłości Chrystusa. Jego oddanie uczy nas również, jak ważni są święci w życiu chrześcijańskim. Są oni potężnymi wstawiennikami i wzorami świętości, które pomagają nam wzrastać w wierze i życiu według Ewangelii. Święty Bras przypomina nam, że prawdziwa wiara nie ogranicza się jedynie do słów, ale objawia się w konkretnych czynach miłości, służby i wierności Bogu. Jego męczeństwo jest przypomnieniem, że podążanie za Chrystusem wymaga odwagi i wyrzeczenia, ale niesie też obietnicę życia wiecznego, gdzie nie ma już bólu ani cierpienia. Kościół nadal promuje oddanie do świętego Brasa, zachęcając wiernych do zwracania się do niego o wstawiennictwo w chwilach potrzeby i naśladowania jego przykładu świętości. Tradycja błogosławienia gardła nie jest jedynie symbolicznym gestem, lecz aktem wiary i zaufania w ochronę Bożą, która towarzyszy nam przez wszystkie chwile życia. We współczesnych czasach historia świętego Braasa nadal inspiruje lekarzy, pielęgniarki oraz wszystkich, którzy pracują na rzecz ulżenia cierpieniom chorych, przypominając im o wartości współczucia i służby bliźniemu. Wiele katolickich instytucji medycznych czci świętych Braasa jako patrona, uznając w nim szczególnego wstawiennika za chorych oraz wzór oddania dla tych, którzy cierpią. Oddanie do świętego Braasa uczy nas, że Bóg nigdy nas nie opuszcza, nawet w najtrudniejszych momentach. Jego przykład wzmacnia nas, abyśmy z wiarą i nadzieją stawiali czoła własnym próbom. Jego męczeństwo przypomina, że cierpienie ofiarowane Bogu przekształca się w drogę do świętości i chwały wiecznej, zgodnie z nauką Kościoła. Życie świętych Braasa pozostaje świadectwem, że wierność Chrystusowi jest ważniejsza niż jakiekolwiek dobra ziemskie, gdyż prowadzi do prawdziwego szczęścia i wiecznej komunii z Bogiem. Pamięć o świętego Braasie przetrwała wieki niczym latarnia nadziei i odwagi dla chrześcijan, którzy mierzą się z przeciwnościami, chorobami i prześladowaniami. Jego życie i męczeństwo uczą nas, że wierność Chrystusowi jest największym skarbem, jaki możemy posiadać. W trudnych czasach jego historia przypomina nam, że Bóg nigdy nas nie opuszcza, a dzięki modlitwie i zaufaniu możemy przezwyciężyć każdą przeciwność. Święty Braas pozostaje przykładem niezachwianej wiary, człowieka, który wolał umrzeć, niż zaprzeczyć swojemu Panu. Jego oddanie nie ogranicza się jedynie do dnia trzeciego lutego, ale towarzyszy przez cały rok, szczególnie tym, którzy zwracają się do niego z prośbą o zdrowie i ochronę. Jest wiernym towarzyszem cierpiących oraz opiekunem tych, którzy pokładają swoją ufność w Bogu. W dzisiejszych czasach wiele kościołów na całym świecie odprawia nowenny i tridua ku jego czci, podczas których wierni proszą o jego wstawiennictwo, aby osiągnąć uzdrowienie i ochronę przed dolegliwościami ciała i ducha. Błogosławieństwo gardła pozostaje tradycją cenioną i szanowaną. Kościół przez wieki zalecał oddanie do świętych jako sposób na wzrost duchowy i zbliżenie się do Boga. Święty Braas jako biskup i męczennik jest jednym z wielkich przykładów tego, jak chrześcijanin może w pełni realizować swoje powołanie. Jego życie uczy nas również, że świętość jest osiągalna dla każdego, kto pragnie podążać ścieżką Ewangelii. Nie urodził się święty, lecz przeszedł drogę wiary, oddania i miłości do Boga, stając się wzorem dla wszystkich wiernych. W czasach, gdy wielu porzuca wiarę w obliczu trudności, święty Braas przypomina, że prawdziwy chrześcijanin musi być niezłomny i wytrwały, ufając, że nagroda wieczna przewyższa wszelkie cierpienia ziemskie. Podobnie jak pierwsi męczennicy Kościoła świętego Braas stawił czoła prześladowaniom bez lęku, wiedząc, że jego prawdziwą ojczyzną nie jest ten świat, lecz Królestwo Niebieskie, gdzie Chrystus czekał na niego z koroną chwały. Jego świadectwo inspiruje kapłanów i biskupów do pełnienia posługi z gorliwością i miłością do owczarni Chrystusa, nie pozwalając, aby trudności i wyzwania świata ich zniechęciły. Jego przykład modlitwy i miłosierdzia wzywa wszystkich chrześcijan, przypominając, że miłość bliźniego i zaufanie Bogu powinny być podstawą naszego życia duchowego. Kościół nadal z oddaniem wspomina jego pamięć, uznając w nim wzór wiernego pasterza, potężnego wstawiennika i odważnego męczennika, którego życie jest prawdziwym świadectwem świętości. Święci, tacy jak święty Bras, są darem Bożym dla Kościoła, żywymi znakami Ewangelii, abyśmy mogli podążać ich śladami i coraz bardziej zbliżać się do Chrystusa, naszej prawdziwej światłości i zbawienia. Gdy przyglądamy się historii świętego Brasa, dostrzegamy, że jego życie naznaczone było posłuszeństwem Bogu i miłością do bliźniego. Te wartości pozostają niezmiennie istotne dla wszystkich chrześcijan pragnących podążać ścieżką świętości. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy świętych takich jak świętego Bras, którzy uczą nas, abyśmy nie bali się świadczyć o wierze w świecie, który często odwraca się od Boga. Jego odwaga i oddanie są wezwaniem do życia według Ewangelii z integralnością i miłością. Oby świętych Bras nadal wstawiał się za nami, chroniąc nas przed chorobami ciała i duszy oraz pomagając nam trwać w wierze aż do dnia, gdy podobnie jak On, ujrzymy oblicze Boga na wieczność.